No i e, tak to się właśnie dzieje, e, właśnie w wyniku takiego błędu na drogach ekspresowych, jak ten, który widzicie już właśnie teraz, e, i autostradach pojawiają się pojazdy jadące pod prąd. E, no ale ja czasami, e, Arku, e, mam taką wątpliwość. E, e, czy my zawsze powinniśmy tych ludzi nazywać dzbanami drogowymi? Czy może bardziej ostrzegać? E, a powiem wam dlaczego. Pod tym filmem e, na kanale Bielskie Drogi Pojawiały się, pojawiły się komentarze, jest ich sporo. Film został nagrany na ulicy Krakowskiej w Bielsku Białej przy zjeździe z drogi S jeden. Nie przy wjeździe na drogę S jeden, wbrew pozorom. Wiele komentarzy lokalnych kierowców, to ważne, wskazujących, że bardzo łatwo na tym skrzyżowaniu popełnić błąd i wjechać pod prąd. Zdaniem kierowców oznakowanie jest nieczytelne, a projekt skrzyżowania pozostawia wiele do życzenia. Mnóstwo jeździcie. Arek, Witek, jak są oznakowane te zjazdy i wjazdy na ekspresówki i autostrady?
Tak naprawdę taki błąd, który się pojawia, no, niech będzie, już umówiliśmy, jest to dzban, ale pojazd, droga, człowiek. Trzy filary bezpieczeństwa ruchu drogowego człowiek może zawieść.
Okej. Mhm.
Natomiast jeżeli sytuacja zaczyna się powtarzać i jest taka, że już kierowcy z tamtego rejonu zgłaszają problemy, może warto byłoby się zastanowić, czy to jednak nie droga jest źle oznakowana. Oczywiście też przez człowieka, no bo to zarządca drogi gdzieś tam planuje oznakowanie. No i trzecia rzecz, samochód. Nowoczesne pojazdy potrafią na nas krzyczeć trochę z nawigacji, że sprawdź, czy nie jedziesz pod prąd, natomiast nie wiem też, na ile na przykład ta nawigacja byłaby zaktualizowana w takiej sytuacji.
To po pierwsze. Po drugie też uważajmy z nawigacjami, bo czasami zmienia się organizacja ruchu dosłownie z dnia na dzień, remonty i tak dalej i wtedy
Dokładnie, no nie możemy w stu procentach na tej technice polegać, ale też przyzwyczajamy się.
zdecydowanie tak.
Coś, co mnie martwi.
No.
Mnie martwi, co zauważyłem od dłuższego czasu, nie wiem, może, może Państwo też to zauważyliście. E, oznakowanie odblaskowe na drogach, szczególnie w takim przypadku, jak mamy drogę dwujezdniową, czyli każda z jezdni jest jednokierunkową, prawa krawędź, czerwona barwa, lewa krawędź bądź pasy ruchu, biała barwa tego oznakowania.
Mhm. Okej.
I okazuje się teraz tak, że nawet na tej jedno, jednokierunkowej to oznakowanie, które jest odblaskowe po lewej stronie, one z obu stron potrafi być yy, tak, tak.
Okay. Refleksować po prostu. Mhm.
I to, to też na drodze jednokierunkowej mogłoby być wyznacznikiem dla tego kierowcy, że jedzie pod prąd. No bo jeżeli białe ma z prawej, a jak to jest dwustronne?
Wiesz co, Witku, świetne są, świetne jest to chyba podejście, o którym mówi Arek, wskazujące na analizę statystyk, że jeżeli coś się zdarzy jeden raz, okej, możemy uznać a priori błąd kierowcy. Natomiast zanotujmy to, czy czasami za dwa, trzy, cztery dni albo dwa tygodnie nie zdarzą się trzy albo cztery kolejne tego typu błędy. Czy to jest właściwe podejście?
Ja uważam, że Arek tutaj, szanowny kolega, bardzo trafnie rozgryzł ten problem akurat w tym wypadku, bo czasami są tak skonstruowane skrzyżowania albo przejazdy drogowe, że można czegoś nie zauważyć. W tym momencie na przykład idzie się naprzeciw kierowcom i stawia się znak stop, żeby po prostu ten kierowca się zatrzymał, żeby on, że tak powiem, miał takie twarde wyrażenie. Ja to podaję jako przykład. E, więc sięga się po rozwiązania w infrastrukturze. Stosuje się na przykład celem zwolnienia prędkości w ruchu miejskim, ronda, różne zwężenia drogowe, po to, żeby było bezpieczniej.
Ronda.
Czyli niekoniecznie stawia się tylko i wyłącznie na świadomość kierowcy, jego umiejętności, a wymusza się niejako. I to są dobre rozwiązania. Idąc tym, tym torem logicznym, jeżeli faktycznie coś zaczyna się dziać, to może nie kierowca do końca jest winien, tylko być może jest coś faktycznie w rozwiązaniu infrastrukturalnym, które można po prostu z łatwością poprawić i czekać owoców.
Ja wiem, że to zabrzmi też może dla was jako dla profesjonalistów trochę absurdalnie, natomiast Mateusz, gdybyś mógł jeszcze raz ten film zaprezentować. O właśnie, ten moment, zobaczcie, ten, ten kierowca oczywiście popełnił koszmarny błąd, ale on dosyć szybko zreflektował się, co się stało. Prawda? Nie, to nie jest człowiek, którego wielokrotnie pokazywaliśmy takie dzbany drogowe, które pędziły pod, pod prąd albo pasem awaryjnym. Tutaj jest błąd, dwadzieścia, nie wiem ile to jest, no dwadzieścia trzydzieści metrów i jest, jest szybka refleksja oczywistego błędu, który został popełniony.
Na siłę, tak. No, żeby chociaż poczekał na zielony sygnał świetlny, to
A tego, do tego chyba tego, do tego nie, nie, nie obejrzałem. Dziękuję, dziękuję bardzo.